Hej, hej, z tej strony Argo. W dzisiejszym odcinku powiem wam, jak dodać kogoś do znajomych oraz jak zagrać z konkretną osobą 1 na 1. Intro! Pierwsze, co musicie zrobić, to poznać swoje ID gracza. Także wchodzimy w zakładkę Profile i tutaj w lewym górnym rogu widzicie nazwę swojego profilu oraz przypisaną do niej liczbę. Łącznie to wszystko tworzy twoje ID gracza. Aby dodać kogoś do znajomych, potrzebujemy całe ID. Oraz następnie w lewym dolnym rogu klikamy taką ikonę popiersia. Rozwija nam się dodatkowe menu, gdzie klikając na plusa możemy wprowadzić ID naszego znajomego. Na przykład Johnny 007. W tym momencie klikamy Send i nasz friend request poszedł do Johnny'ego. Następnie, gdy ta osoba zaakceptuje, pod ikoną naszego popiersia wyskoczy nasz następny znajomy. Dzięki temu widzimy, czy ktoś jest online oraz możemy po kliknięciu w daną osobę sobie z nią po prostu poczatować. No dobrze, a jak wyzwać taką osobę na pojedynek? Dalej, rozwijając nasze popiersie, najeżdżamy na dany nick i tutaj mamy dwa skrzyżowane miecze, czyli tak zwany Direct Challenge. Klikamy tę ikonę, następnie możemy wybrać, jaki rodzaj meczu chcemy zagrać. Czy będzie to zwykły mecz, turniej. Możemy wybrać, jakim deckiem chcemy grać. Możemy wybrać, ile kart w naszym decku może być. Wybieramy format całej rozgrywki, czyli po ilu grach następuje zwycięstwo, w tym wypadku na przykład po jednej grze. Tutaj wygrywa osoba, która zdobędzie dwie wygrane, a następnie wybieramy, jak będzie rozlosowane, która osoba rozpoczyna rozgrywkę. Gdy już wszystko się zgadza, klikamy Challenge. W tym momencie czekamy, aż nasz przeciwnik zaakceptuje nasze wyzwanie. W tym momencie wyskoczył plus, to znaczy, że challenge został zaakceptowany przez naszego oponenta. Klikamy w tym momencie plusa i odnosi nas do naszych talii. Wybieramy sobie talię jakąkolwiek chcemy, jaką mamy przygotowane, aby zagrać na tego gracza i wciskamy play. Przenosi nas do rozgrywki. Musimy przejść cały wstęp, czyli gracze wybierają, czy rozlosowana talia im pasuje, czy chcą jednak wylosować kolejne karty, tak zwanego mulligana, który skutkuje tym, że będziemy mieć o jedną kartę mniej na ręce i tą jedną zamiast 7 będziemy mieć 6 i wtasowujemy ją na sam dół talii. Mulligana oczywiście możemy stosować ile razy chcemy, ale zachowajmy umiar, bo nie będziemy mieli czym grać. A teraz pokażę wam, jak zagrać z kimś, kogo nie mamy w znajomych.
Żeby zagrać z osobą, która rzuciła nam wyzwanie, standardowo musimy mieć jej ID. Podaje nam to ID, klikamy Home i w prawym górnym rogu mamy dwa miecze, czyli Direct Challenge. Klikamy to, w miejscu na oponent wklejamy jego całą nazwę z numerem, dodajemy naszą talię i cała reszta odbywa się jak poprzednio. Tutaj jest taki bonus, jeżeli nie chce wam się przepisywać numeru waszego ID, w momencie gdy wejdziecie właśnie w ten Direct Challenge, możecie w tym miejscu kliknąć na swoją nazwę i automatycznie skopiuje wam, także wejdziecie w jakiegoś messengera, klikniecie Ctrl V i nie trzeba nic przepisywać. W taki oto sposób dodaje się znajomych do listy oraz można grać z osobami, których znamy ID. Jeżeli chcesz więcej z poradników, kliknij subskrybuj i do następnego!